Hej, hej! Dzisiaj mamy wielki dzień. Jadę w końcu zrealizować mój prezent bożonarodzeniowy. Mamy maj, także zobaczycie, co to będzie. Dojechaliśmy na miejsce.
The moment I wake up, before I put on my makeup, I run for the bus, dear. But while running, I think of us, dear. The moment I wake up, before I put on my makeup, I run for the bus, dear. But while running,
Jak już widzieliście, wczoraj zrobiłam sobie kolejny tatuaż. Tym razem wybór padł na sowę. A dlaczego sowa? A dlatego, że odkąd urodziła się moja córka, która wydawała z siebie bardzo dziwne dźwięki w nocy, które przypominały o dziwo sowę, to stwierdziłam, że kolejny tatuaż, który sobie zrobię, to będzie sowa. Że na święta dostałam od mojego męża bon podarunkowy na tatuaż, no to już nie miałam żadnych wątpliwości co do tego. Tatuowanie trwało 2,5 godzinki z jedną krótką przerwą, także myślę, że bardzo dobry czas. Ból oceniam w skali na 10, no takie 4. Nie było źle naprawdę. Nawet dziewczyna, która mnie tatuowała, powiedziała, że bardzo dobrze reaguje na igłę. <laughs> Nie uciekam ręką, siedzę spokojnie i odpoczywam. <laughs> W pewnym momencie śmiała się, że sprawdza, czy ja w ogóle oddycham, więc chyba naprawdę nie było źle. Też tak myślę. Czy planuję kolejne tatuaże? Oczywiście, że tak. Mam nadzieję, że w tym roku uda mi się skończyć całą rękę.
Zobaczymy, jak będzie. W planach są już w głowie coś się kroi, także zobaczymy. I ogólnie jeszcze wracając do tematu wczorajszego tatuażu, dziewczyna, która mi go wykonywała, była bardzo zadowolona, że może coś wydzierać w tym stylu, bo stwierdziła, że bardzo mało osób ostatnimi czasy umawia się na tatuaże oldschoolowe, w kolorze, z grubym konturem, także była ponoć przeszczęśliwa, że mogła ten tatuaż wykonać. Z czego ja się też bardzo cieszę, bo na pewno się jeszcze spotkamy. Pozdrawiam Cię, Kariet! Zapomniałam jeszcze dodać, że po wszystkim pojechaliśmy w jedno z naszych ulubionych miejsc w Żorach, czyli do Zymftu, gdzie zjedliśmy pyszne bataty, no i standardowo burgery. Zresztą zobaczcie sami. Mój hamburger i jego hamburger.